Najskuteczniejszą metodą przezwyciężenia uprzedzeń i stereotypów jest poznanie kultury danego kraju. Pod takim hasłem odbywają się polsko-izraelskie spotkania bliżej siebie, w których bierze udział młodzież z Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Konopnickiej w Legionowie.
Ta współpraca zaczęła się 4 lata temu i służy przede wszystkim nawiązaniu takich bliskich kontaktów z dalekim krajem, poznaniu kultur tego narodu.
Licealiści z Konopnickiej stale współpracują ze swoimi rówieśnikami z izraelskiego miasta Ramat HaSharon. Ponad 130 uczniów z tamtejszego liceum w poniedziałek już po raz czwarty odwiedziło Legionowo. Powitanie gości było nietypowe, miało miejsce w legionowskiej arenie.
Rozpoczynamy meczem koszykówki. Jest to taki fajny punkt programu. W ubiegłym roku również był mecz koszykówki. Wygrała młodzież z Izraela. W tym roku mam nadzieję, że będzie rewanż w wykonaniu naszych uczniów. Zawsze jest to taki fajny element sportowy poprzedzający pracę trudną na warsztatach.
Bo to nie mecz, a właśnie warsztaty prowadzone w grupach są najważniejszym punktem polsko-izraelskich spotkań. Służą one bliższemu poznaniu się, wymianie poglądów i przełamaniu stereotypów. Tematykę warsztatów ustalają uczniowie, oni też je prowadzą.
Pierwszy warsztat będzie dotyczył w zasadzie zaprezentowania się, ponieważ każdy powie na temat swoich zainteresowań, największej wady i zalety, no i to pozwoli nam, prawda, poznać siebie, dowiedzieć się czegoś więcej o sobie. Drugi warsztat, który będziemy realizować, to są bohaterzy i bohaterowie. I on obejmuje rozmowy na temat właśnie ludzi, których i my, Polacy, i nasi przyjaciele z Izraela możemy uznać za bohaterów.
Obie strony w spotkaniach i warsztatach doceniają przede wszystkim to, że młodzież polska i izraelska rozmawia bez historycznych uprzedzeń.
Main benefit, as we perceive it, that our students can see Poland through the eyes of the young Polish students today, and not perceive and to find Poland just through the glasses, through the eyes of Holocaust.
To jednak nie znaczy, że Holokaust jest tematem tabu. Po zakończonych warsztatach obie grupy miały wspólnie zwiedzić obóz zagłady w Treblince. Nastąpiła jednak zmiana planów i licealiści z Konopnickiej pojechali tam sami.